Cześć, tu Fabian, nowy ochroniarz na nocną zmianę. Chciałem upewnić się, że piszę pod właściwy numer.
Hej Fabian, tak to ja, twój szef.
Dzisiaj zaczynam swoją pierwszą zmianę i chciałem zapytać, czy powinienem coś wiedzieć? To naprawdę ważna praca dla mnie.
Jasne, przyjedź o dwudziestej trzeciej trzydzieści pod szpital. Twoja zmiana potrwa do szóstej rano.
Jasne, ale czy są jakieś konkretne obowiązki?
To standardowa robota. Siedzisz w biurze i obserwujesz kamery. Wszystko jest zabezpieczone, ale ten szpital to dla nas priorytet. Nie możemy sobie pozwolić na żadne incydenty przed oficjalnym zamknięciem.
Rozumiem, dziękuję bardzo. Dziękuję za zaufanie i obiecuję, że nie zawiodę. Ta praca naprawdę wiele dla mnie znaczy.
Jest tylko jedna ważna zasada. Pilnuj pacjentów. Obserwuj pokój każdego pacjenta w szpitalu. Pracujesz na oddziale psychiatrycznym, więc nie zwracaj uwagi na jakieś dziwne dźwięki lub na to, co zobaczysz. A i jeszcze jedno. Nigdy pod żadnym pozorem nie zjeżdżaj na poziom minus dwa.
Dlaczego?
Po prostu przestrzegaj zasad. Jeżeli będziesz ich przestrzegał, to przetrwasz pierwszą noc. Powodzenia.
Co oznacza, że przetrwam.
Spokojnie, nic ci się nie stanie. Dasz sobie radę. Powodzenia.
Hej, dotarłeś na miejsce?
Tak, właśnie wszedłem do środka. To miejsce wygląda dziwnie. Trochę mnie to wszystko przeraża, ale dam sobie radę. W końcu przecież jestem ochroniarzem.
Ta praca jest straszna, dlaczego się na nią zgodziłeś?
Nie miałem wyboru. Potrzebuję pieniędzy, żeby opłacić leczenie mojej mamy.
Dobra, idź do swojego biura i napisz mi, jak będziesz na miejscu.
Dobry wieczór, przepraszam, że piszę o tej godzinie, ale jestem już na miejscu i nie mogę znaleźć mojego biura. Jestem w pokoju trzysta siedemnaście, tak jak miałem być.
Twoje biuro jest w pokoju trzysta osiemnaście. Ach, i nadeszła zmiana planów. Oprócz siedzenia w biurze będziesz musiał zjechać na poziom minus dwa i sprawdzić, czy wszystko jest w porządku.
Ale mówiłeś, żebym tam nie schodził.
To nowy wymóg. W razie zagrożenia broń się.
Zagrożenia? Jakiego zagrożenia?
Dowiesz się, gdy przyjdzie pora. Powodzenia, Fabian.
Polub i zasubskrybuj po part dwa.